Siema, ja jestem Woks, witam was dzisiaj w najnowszym odcinku. Chciałbym wam właśnie przedstawić parę takich fajnych urywków mojego pięknego minecraftowego życia na serwerze, ponieważ jakoś tak totalnie ułamkowo nagrywany jest ten odcinek i zapraszam was do oglądania, ale na starcie odcinka chciałbym pozdrowić, uwaga, Xarexa, który od bardzo długiego czasu chciał się dostać na tablicę. Bardzo mu gratuluję, że udało mu się. Chciałbym pozdrowić także Macieju oraz, oraz Kantera kropka p l. Jeżeli wy chcecie dostać się na tą tablicę, napiszcie hashtag tablica pod tym filmem. Ogólnie dzisiaj zajmiemy się zagadką bodajże... Tak, Adiego. Lipa mieszka dokładnie tu. Ojeju, no żeś mnie wywalił aż tak daleko. Tutaj mamy krowy i kurczaki. Nie wiem, skąd te kurczaki w ogóle. Ale dobra. Ciekawy jestem, czy ten prezent, ponieważ to jest ponoć prezent, tak słyszałem i tak czytałem, to może mnie jakoś wzbogaci. Mam taką nadzieję, ponieważ to jestem biednym człowiekiem, no jako... Ojeju, wyrzuciłem Ultimate Sworda, dobra. Teraz idziemy do Lipy. Dobra, mamy jeszcze sto sześćdziesiąt metrów wspaniałych. Zaraz będziemy. Myślałem, że to jest o wiele dalej, a tu nagle... Dobra, zaraz będą pewnie tabliczki. Mam nadzieję, że się po... O! Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć rubinów. Tyle jest lipa, widzowie. W sensie, jest taka historia. Ja, budując swój wspaniały hotel, domek, nie wiem co to jest, wieżowiec ogólnie, drapacz chmur, poszedłem do domu Bloody'ego, żeby wziąć Enchanting and Chesta. Jest lipa, bo miałem na sobie efekt yy, tego najazdu, a jako że Bloody ma villagerów, o czym nie pomyślałem, zrobiłem najazd u niego. Od Bloody'ego usłyszałem, że jest jakiś typ, który rozpieprza klocki, więc jeżeli cokolwiek zniszczę Bloody'emu, to będzie po mnie na tym serwerze. Kurna, broj się. O, mocni są, cholera. Tu jestem, gnoje! Frajerzy, nad lawą. Walczymy, kurna, na Mustafar. Pyk do lawy, frajer, okej. Kolejny frajer do lawy. Poszedł. Mam nadzieję, że to bestia nie przyjdzie. No chodźcie, szamany walone. Płońcie w lawie, frajerzy. Dobra. O kurna bestia! O! Chodź, gościu. Na solówę. O kurna, o, trzy serduszka, gościu, wali. Dobra, poszedł i mam siodło. Będę mógł do nich nawalać, jak będę miał strzałę jakąkolwiek. Aha, czyli muszę jeszcze te wiedźmy zarąbać. I one leczą, to są healery walone.
Dobra. O nie! O ma te potwory! O kurna! Mam nadzieję, że nie atakują domu Bludiego, tylko mnie. No. Ja kurna, mam taktykę na ciebie. Pije wyrzuca. To jest fajne. O, ale mi wydupił. Dobra, biją go! Moi pomocnicy! Moje ziomy! Dobrze, kocham ich normalnie. Dobrze, dziękuję wam. Typie, już koniec, już koniec najazdu, no już koniec najazdu. Nie ma co naje- najeżdżać. O ja pierdzielę. To jest dramat. To jest kurna dramat.
Polać mu.
Ktoś ci spala dom? Ktoś mi dom spalił. No w Minecrafcie.
W czym?
Ale tylko pierwsze piętro, które w sumie i tak miałem ten. Ty, ale beczunia, dzięki. W sumie miałem to drewno. Miał zapalniczkę. Kurna, no. Po prostu nie... I tak mi spalił dom.
Wyrzucić go stąd.
No też mi live'a na Discordzie miał. Przez chwilę. Wtedy jeszcze się nie palił. Wtedy się jeszcze nie palił.
Siedmiu typów podcast i ty piara.
Serio.
<laughs> Bloody ile nakopał chłop.
Baby.
Człowieku, tobie się... Ej, jemu się normalnie...
Wow.
No kurna, no jak ty wszystko przekopałeś, to musiałem to zrobić, wybacz.
Woks dziewięćset dwadzieścia dziewięć.
Wow! No to wbijamy na tym live'ie dziewięćset trzydzieści, jak zrobimy to dziewięćset trzydzieści.
Woks z mojej pielęgniarki.
Diaksy! Wiem, że mam bardzo dziwny tekstur pack, jakby robię, mam swój, nie? Ale kurna, diaksy znalazłem, jest! Kurna, Bloody, tego nie rozkopałeś! Dobra, odpisałem, możemy grać.
Się weźmie włącz. Zostaw go, nie silkaczem go, weźmiemy ich z eksperta.
Wiem, no ja jakby nie będę go niszczyć za żadne skarby. Ale to chyba za daleko jest.
Ja mam silkacza. Ja mam silkacza.
Nie, jeszcze bagno, no Boże, tam szereg.
Ale nie da się chyba spawnera Silk Touchem.
Da się.
Dobra, spoko. No ogólnie zniszczyło mi się, choć Silk Touchem kopałem, więc dziękuję bardzo. Witam bardzo serdecznie, jestem Kapitan Ameryka. Chciałbym wam pokazać, bo zrobiłem zarąbistą zagadkę Mindowi, najlepszą na serwerze, ponieważ jako jedyną. Czekajcie, przyciszę tą.
Jedyną na razie. Chyba, co nie? To jest dopiero pierwsza zagadka.
Tak. Patrzcie, przeczytajcie tą piękną zagadkę, tu jest tak. Twoje książki zostały zabrane przez złego trolla.
Złego jest złośliwy
Jest złośliwym gnojem, więc ukrył je w swoim pałacu.
pałacu.
W swoim pałacu. Znajdź swoje księgi i nie mści się na woksie, bo nie będziesz żałował.
Się na boksie, bo nie wiem.
Troll zostawił prezencik dodatkowy.
Zostawił prezent. W sumie mam dwa pomysły,
Oj, padłem.
ale ja się już domyślam, gdzie ty mogłeś to
No kurna! Dlaczego? Za szybki jesteś.
<laughs>
A co tam było, powiedz?
No boksu, ta zagadka była fenomenalna.
No właśnie. Znajdę.
Ale dziękuję za dziesięć diamentów.
Kurna creeper, no. Ale dobrze, że on w tej windzie wybuchnie. No, wybuchaj.
Trzcina łatwo papier.
Aha! Aha, kurna! Wiecie, co creeper zrobił? Wyszedł z windy i dopiero wybuchł. Robię, uwaga, ten unboxing wspaniały. I uwaga! Wszystko się nagrywa. Nagrywa się. Pyk. Wow! Puhu! Troszkę diaksów jest. A więc to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Żegnam was bardzo serdecznie. Do następnego odcinka. Pamiętajcie o tym, że jeżeli nie będzie tysiąca subów, będę musiał zetrzeć tą tablicę. Ale oczywiście będzie od nowa ta hashtag tablica. I osoby, które są na tej tablicy, będą mogły być na tablicy. Więc tak to wygląda. Żegnam was bardzo serdecznie. Do następnego odcinka.